Nie wiem, kim będę, bo muszę z siostrą się przełożoną w Warszawie z, z, misjonarek się skontaktować. Wiem, gdzie mieszka i tak dalej. Adres podałem jej
To najważniejsze, no.
i zajadę do Warszawy, jak będę miał pieniądze, pociągiem zajadę.
To trzeba zajechać i...
I wiesz, porozmawiam e, wszystko.
Ale to o zakonnic, tak? O sióstr.
Co?
O sióstr.
Zakon, od zakonnych. One mnie tam... Yy,
A tam jakiś proboszcz jest, czy nie?
no, to na pewno, że jest przełożony. To jest przełożony, a nie proboszcz. Proboszcz to od księży.
Aha.
Zwykły proboszcz to jest. O, w kościele, w kości po kościołu to proboszcza. A tam yy, zakonnik jest.
W ogóle teraz taka pro...
Tam jest przełożony, nazywa się.
Słyszysz?
Od, od sióstr. Albo, albo przełożona.
Teraz taka propaga...
Bo jak od kobiet to może być kobieta przełożona.
propaganda idzie, Krzysiek. Słyszysz? Że, że księża w ogóle mają tendencję do, wiesz, zabierania się do małolatów takich, nie?
Dlaczego?
Wiesz, o co chodzi?
Nie będę mówić o księżach, nie będę mówić o tych, bo
Ale...
No.
sam będę misjonarzem, ja nie będę się dobierać i tak dalej.
Kontrowersyjny towar.
Ja nie jestem głupi.
Tak.
Ale pan Krzysiek będzie miał to na oku.
O.
On, on będzie pilnował całej sytuacji.
Ja będę mieszkać yy, może w domu, może w, le, w lepiance jakiejś, nie wiem. Coś mnie tam dalej.
W ziemiance.
Nie, to lepianka nazywa się.
A, to lepiej w ziemiance.
Lepianka, ziemianka.
No tak, no.
Po staremu.
Z gliny takie, wiesz, domki budują.
Wiem. Gliny mieszają z gównem jakimś tam krowiczym i yy, z lasu ciągają bambusy, nie bambusy.
No. No to, no tak, no. Te, te gówno zasycha i później normalnie, wiesz, to jest jak glina, nie?
No. A ogień to na ziemi palą.
Tak.
Rozpalają, przynoszą te bambusy. Drzewa takie bambusowe. I wiesz, i y, maczetą
No ale czy, czym ty się tam żywić będziesz na przykład, nie? Bo tam paprykarzu nie będzie ani pasztetu na przykład, nie?
będę z Polski ściągać.
Co?
No,
No.
No ale co, konserwy będziesz z, po, z Polski ściągać?
A tam, myślisz, nie ma ryb?
Jak złowisz, to będziesz miał, nie?
No, tak samo i to. Będę łowić.
Słuchaj, to wszystko się wydaje jak...
Można, co ja bez rąk, bez nóg, pojadę gdzieś nad rzeczkę samochodem, siądę, ee, wezmę tak jak oni, przypatrzeć jak on łowił i będę łowić. Ryby na łowie będę jeść.
jak w locie w tym serialu, nie?
Ale to...
I będę łowić już. Będę rybę nad ogniem usmażę, wiesz, i będzie, będzie posiłek mój.
Ale to wiesz, to wszystko się wydaje takie proste, kiedy się o tym mówi, nie?
I tak na surowo ryb.
Nie, one będą smażone.
Całe gówno we, we, w wnętrzności.
Ale to, to wszystko się wywala.
No ja wiem, no.
No, będę miał nóż, wszystko, wyskrobię, umyję w rzece. Piękne będzie, czy skórkę zdejmę.
Misjonarz.
Jakiś namiot, nie?
Co?
Namiot jakiś.
Namiot.
No.
I będę spać.
To wiesz co, to takie, takie tarpy robią, wiesz, że...
A ja będę zabiorę, zabiorę e, Lublina i Opla to będę spać w samochodzie z tyłu.
No. Na pace nawet, nie?
Na pace.
Faktycznie.
Na pace.
A ty Lublinem to masz?
Eee, co?
Z Lublinem jechać?
Eee, i, o, i Opel zabiorę.
A nie, do
To jak?
Albo, albo Audi.
Afryki samolotem, kurwa, nie?
Jeden samochód i jedna osoba, to jak? Dwa samochody, jedna osoba, to jak to?
To tam nie pomogą chyba. Zaraz przyjdę.
Dobra.
Siku poszedł chyba.